Donaldinho Tusk jako gość wydarzeń w Polsacie informuje o informacjach, jakie przekazał Murański, jakiś tam jeszcze, że coś tam słyszał, że wielki bój i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> O Nawrockim, że on pilnował czasu, że jakieś panie, że jakieś domy, nie wiadomo, o co chodzi i tak dalej, i tak dalej. Ja tutaj, broń Boże, nie bronię pana Nawrockiego, ale zastanawia mnie jedna rzecz, znaczy zastanawia mnie, no smuci mnie fakt, że jakby nie było, Donaldinho Tusk jako premier rządu polskiego powołuje się na słowa Murańskiego, który to, no, Murański absolutnie, absolutnie był zawodnik MMA i tak dalej, czy tam obecny, nie wiem, nie śledzę tej patologii, ale no, powołuje się na słowa człowieka, który no, jest bardzo, bardzo słabo wiarygodny, że tak powiem. Człowieka, który reprezentuje sobą, moim zdaniem, to jest moje zdanie, no, lekką patologię. No to jest niepoważne i to jest mało profesjonalne, żeby premier rządu powoływał się na słowa człowieka, który jest, że tak powiem, mało rzetelny co do pana Nawrockiego i tak dalej, i tak dalej. Tu broń Boże nie bronię Nawrockiego. Nie wiem, nie znam się. Bardzo możliwe, że były jakieś tam brudne sprawy i tak dalej. To nie chodzi o to. Chodzi mi o to, że premier rządu, no moim zdaniem nie powinien tutaj poruszać i brać pod uwagę informacji z takiego źródła jak Murański, albo może inaczej, może oni powinni to sprawdzić, czy rzeczywiście pan Nawrocki miał układy jakieś tam brudne, że pilnował czasu, że jakieś panie, że jakieś domy, że wiecie, o co chodzi, nie? Jakieś takie nieciekawe rzeczy, ale to inni ludzie powinni sprawdzać. Nie uważam, że uważam, że Tusk nie powinien publicznie w telewizji poruszać tego tematu. On nie powinien rozstrzygać tego, że pan Murański mówił i tak dalej, bo w tym momencie wychodzi na to, że Murański dla Tuska jest jakimś autorytetem w tej sprawie. Tego nie powinno być. Służby powinny się tym zająć, nie publicznie. Mogłaby być paść informacja, że służby zajęły się, że tak powiem, rozwikłaniem tej sprawy, dochodzeniem w tej sprawie, czy rzeczywiście pan Nawrocki był uwikłany w takie dziwne rzeczy. Ale uważam, że premier rządu nie powinien takich rzeczy mówić publicznie, bo wychodzi na to, że pan Murański jest autorytetem dla pana Tuska i może, kurde, zaraz zostanie doradcą Tuska.